Siemanko, siadam dzisiaj rano do komputera i mówię, dobra, trzeba teraz nagrać odcinek z KPZ 07RH. Wchodzę do sklepu premium, żeby zobaczyć, jak wygląda właśnie cena tego pojazdu, bo w sumie to nie patrzyłem, jak to tam wygląda. Tylko tak wiedziałem mniej więcej, że to jest 130 zł czy coś takiego. Patrzę, w sklepie premium jest M54 Renegade i mój ulubiony czołg, na którego tak długo czekałem, żeby sobie go kupić właśnie na drugie konto, czyli Batchatilion Burask. Jutro prawdopodobnie pojawi się odcinek właśnie z Buraska, a pojutrze z M54 Renegade, a na poniedziałek, tak na poniedziałek? Tak, na poniedziałek przygotuję wam omówienie bitewki, którą zagrałem wczoraj na streamie na czołgu Astron Rex, gdzie udało mi się zrobić 11 fragów i medal Fadina. KPZ kosztuje 123 zł. Dobra, to przejdźmy teraz do omawiania tego pojazdu. W sumie to chyba do końca tego nie przemyślałem. Zapomniałem o tym, że na moim kanale znajduje się około 5 materiałów, gdzie grałem Francuzem i około 4 materiałów, gdzie grałem amerykańskim czołgiem ciężkim. Także dajcie znać, czy chcecie zobaczyć te dwa czołgi właśnie w sobotę i w niedzielę, a ja zajmę się teraz KPZ-em. Co można o nim powiedzieć? Jest to mobilny czołg średni z dobrym DPM-em, jest to DPM na poziomie 3000, tylko jedyny problem jest taki, że to działo ma bardzo małą alfę. Ta alfa to jest tylko 200, ale mamy przeładowanie 3,94, także po prostu co chwilę mamy te pestki. Mamy tutaj dobrą penetrację na APK-ach, na hitach i na HEK-ach. Na HEK-ach 90 penetracji. Jak wyjeżdżamy na jakiegoś buraska czy też jakiegoś lighta, ładujemy HEki i po prostu walimy za ponad 320 każdym strzałem i ten light schodzi na średnio 5 strzałów. Mam nadzieję, że będę miał jakąś okazję, gdzie uda mi się pokazać, że te HEki są po prostu bardzo mocne. Jeżeli chodzi o moduły, to na tym pojeździe mam wentę, stabilizator i dosyłacz. Jest to zestaw, który będę używać przez większość bitew i drugi zestaw taki alternatywny, jak powiedzmy rzuci mi jakąś mapę, gdzie muszę zająć jakąś pozycję. Wtedy mam turbo, wentę i dosyłacz. Z turbosprężarką ten pojazd jeździ 70 km na godzinę. To jeździ tak jak czołg lekki. Jedyny minus jest taki, że na tym pojeździe nie mamy zbyt dobrego kamuflażu. Zobaczcie, to jest tylko 34, 46 stacjonarnie i 27 w ruchu. Także dostaniemy spota z około 390 metrów, jak będziemy jechać, więc jak będziemy chcieli gdzieś zrotować, to trzeba się liczyć z tym, że możemy dostać po prostu spota i nie zaskoczymy naszych przeciwników. Tak wyglądają ulepszenia polowe i lecimy z pierwszą bitewką w tym odcinku. Mapa Overlord. Na tej mapie nie potrzebuję turbo. Nie ma tu żadnej pozycji, gdzie muszę pojechać w pierwsze tempo, a ta stabilizacja na pewno mi się przyda, jak będę chciał jakiegoś snapa strzelić. Okej, i co ja mogę tutaj zrobić na tej mapie? Oni mam LC i Vena, my mamy LT432. Z tego co pamiętam, to na tym pojeździe był problem z prędkością pocisków. Pamiętam, że właśnie przez to mi się tym czołgiem grało niezbyt przyjemnie. I sprawdźmy to. Na APK-ach 962, ok, a na hitach 870. Tak jak myślałem, tutaj są bardzo wolne pestki. A na heczkach jak to wygląda? 853. To znaczy, może to nie są bardzo wolne pestki, ale na pewno jestem przyzwyczajony do tego, że Czołgi, którymi gram, mają mniej więcej 1000-1250 prędkości pocisku i po prostu inaczej się strzela wtedy. Ale to pewnie sami zauważyliście, jak graliście różnymi czołgami. Jest Su-130PM, niestety schował się i nie miałem jak do niego strzelić. Co ja mogę tutaj zrobić? Nikt się nie wychyla obok tego kamienia, więc muszę jakoś tutaj w tym miejscu działać. A załaduję sobie HK. Jest Su. Aj, no tak, i T20. O, co ja właśnie zrobiłem? Muszę się schować. Skorpion dostał z HK. A ja dostałem za ponad 700. Nie wiem, co ja tutaj zrobiłem. Zepsułem po całości. Ale dobrze, jak zacznę bitwę z taką małą ilością HP, to może będę więcej myślał i nie zrobię takiego głupiego błędu. LC puszuje linię 1-2. Spróbuję tam zrotować. Na midzie nic nie zrobię, oni są pochowani. A mój czołg nie jest zbyt dobrze opancerzony i nie ma sensu, żebym się wychylał w ten sposób pod te deki i pod tego buraska. Pałka, okej. Tego LC i Vena będę mógł rozwalić. Załaduję sobie HK i spróbuję go jeszcze staranować. Mam nadzieję, że uda mi się go rozwalić właśnie bez straty HP. O, jest, przyjechał. Dostał za 360 i udało mi się go wykończyć taranem. Okej, i co teraz? Lew. O, lew puszuje plażę. Bardzo dobrze. Załaduję sobie... A w sumie nie potrzebuję hitów. Mogę z apeków do niego strzelać po górnej płycie. I prawdopodobnie będę go przebijać. Okej, jest lew. Nie, dobra, nie będę go przebijać. Muszę załadować sobie golda i strzelać mu tutaj w tę górną płytę, tak jakby. Czy ja mam spota po strzale? Tak, mam spota po strzale. No to muszę poczekać, nie mogę tak tutaj grać. Jeszcze chwila. Teraz. Jest ten lew? On zniknął. A nie, jest tutaj. Dobra, STRV dostał. Teraz też mam spota po strzale. Ale mogę chyba tak ryzykować i wychylać się w ten sposób. Nie, nie mogę. Jestem już na jeden strzał. Gdzie mnie przebił? Po wieży. Tak, wierzmo działa. Ten pojazd nie ma zbyt dobrego pancerza, więc nie ma co liczyć na to, że będę odbijać jakieś pestki. Tylko właśnie muszę robić to w ten sposób, że strzelę jeden raz, schowam się, zniknę ze spota i tak w kółko. Jest lew. Dobra, udało mi się go trafić. No, znowu ze spotem. Kurczę. Nie mam jak tutaj sobie zrobić tego double busha. Ten krzaczek jest za mały i pewnie znika od razu po tym, jak strzelam. Ok, STRV dostaje w plecy, więc musi zaraz się obrócić. Tego ja to mogę wykorzystać i zrobić to w ten sposób i go wykończyć. Dobra. I został lew, który ma 700 HP. Ale słaba bitwa, zrobiłem tylko 1000, 2100 uszkodzeń. Ok, lew zaraz będzie odesłany do garażu przez tego Jocha.
Ja tu mogę coś wykombinować i podjechać przez środek mapy i użyć tych krzaków do spotowania Skorpiona, czy też T28 prototypa. Chociaż nie. Indian Panzer i Progetto bez spota. A to ciekawe. Pytanie, gdzie są te dwa pojazdy? Lew zginął. Aha, to Skorpion przestawił się na kwadrat B4. Indian Panzer dostał spota. Okej. Czy ja mam na niego bicie? Tak, mam na niego bicie. Tylko bym spota nie do... No właśnie, to jest 350 metrów. Tego się obawiałem, że dostanę spota po tym, jak się tutaj wychylę. Ale to była zbyt mała odległość, żebym właśnie nie dostał spota. Okej, Skorpion. Tak jak mówiłem, jest na kwadracie B4. Ja załaduję szybko heczka. 293. No te heczki na tym czołgu są naprawdę przepotężne. Trzeba pamiętać o tym, że jak wyjeżdżamy na miękki pojazd typu LC Even, Burask, Su-130PM, Skorpion, no jest masa tych pojazdów, to trzeba po prostu ładować właśnie takiego heczka i strzelać za 300. Dosłownie trzeba żonglować tymi pociskami. Okej, tylko szkoda, że mamy stratę 2200 HP. Indian Panzer. Okej, wszystkie czołgi już miały spota. Tylko teraz największym problemem jest to, że Progetto zajął sobie G0 i rozwalił nam artę. I nie mam za bardzo jak do niego dojechać, bo sam jestem na jeden strzał. I boję się, że on zaraz wychyli się tutaj na tym środku i mnie zaświeci, dlatego sobie przewrócę te drzewka. Okej, T28 prototyp gdzieś tu stoi. A, on jeszcze spota nie miał. No tak, musi być tutaj w tym miejscu. Progetto zaraz wyjedzie tutaj na środek. Su-130PM odpuściło spota, więc Progetto teraz ma wolną rękę, żeby nawet przejechać w ten sposób. I zaczynamy padać jak kaczki. Oho, Progetto jedzie. Ten czołg też nie ma zbyt dobrego kamuflażu, więc dlatego dostał spota na 360 metrach, ale muszę teraz uważać. Ktoś może mi pomóc? Chyba nie. Dobra, Progetto jest już na moje 3 strzały. Tą KW5 musisz mi pomóc. Jesteś w stanie to zrobić, czy raczej nie? Progetto już podjeżdża tutaj na blisko. Okej, ja nie będę się wychylał. Poczekam za tym Progetto. O nie, czemu ty tak jedziesz? Dobra, Progetto jest na jeden strzał. Okej, udało mi się go wykończyć. Ale to zepsuł. Ja byłem pewien, że on nie wyjedzie tutaj, jak zobaczy KW5.
On nie ma szans, żeby przebić właśnie takim snapem KW5. Musiał strzelić tutaj. A snapem strzelić na takim rozwalonym dziale to naprawdę trzeba mieć ogromne szczęście. Dobra, został Indian Panzer, który ma 700 HP. T28 ma około 400 z tego co pamiętam i 50-100 ma full HP. Setka też już może być tutaj gdzieś na kwadracie K5, K6. Więc nie mogę jakoś tutaj grać zbyt agresywnie. Muszę stopniowo podjeżdżać pod linię K z Su-130PM. I zobaczymy, co uda się wyciągnąć z tej bitwy. Aha, T28 prototyp puszuje nam Jocha. No tak. No to trzeba coś zrobić. Trzeba coś zrobić. Patrząc na to, że ten Tedek spuszował Jocha, to tutaj w tych sektorach nie powinno być nikogo. Zostały 4 czołgi, więc te czołgi raczej powinny trzymać się razem. Ale właśnie, raczej to jest random, więc obawiam się, że ta setka może gdzieś tutaj być i po prostu zaraz się wywalę. Prototyp cały czas stoi w tamtym miejscu. Czy taka łopiątka zaraz zginie? A, zginie, zginie, bo Indian Panzer wyjechał jej na plecy. No to nie wygląda to zbyt ciekawie. Strata 2700 HP. Ja tutaj nic nie mogę zrobić. Nic, a nic. Kurde, szkoda, że ten gracz ma full HP i nie podjeżdża gdzieś do przodu. Ja wiem, że to jest Tedek, ale jakby on zebrał od setki czy coś, to moglibyśmy wyjechać we dwójkę. On by dał z HEczka za 600, jeżeli by oczywiście trafił, ale no po prostu ten gracz woli stać tutaj. A my musimy coś zrobić. Jest wynik 11-13, musimy złapać jakiś czołg, a jak będziemy stać właśnie na kwadracie K8, to nic nie zrobimy. Oni po prostu nas spuszują. W takiej sytuacji, jak mamy właśnie stratę 2700 HP, powinniśmy próbować złapać jakiś czołg, zrobić jakąś pestkę na dojeździe, może 3, tak żeby jakoś wyrównać HP, może jakąś lufę dobić. Ale chyba się na to nie zanosi. Ja nie mogę też grać zbyt agresywnie, bo mam za mało HP. Mam tylko 63 HP, także no nic tutaj nie zrobię. A jeszcze oni teraz na kapa wjechali. Jest ten T28. Obym teraz spota nie dostał. Okej, nikogo nie ma na środku. A to dziwne. A nie, jednak jest T28. Na całe szczęście nie mam spota. Spróbuję wykorzystać tutaj te krzaki. Muszę go sobie zaświecić. Dobra, teraz ma spota. I wykorzystam te krzaki jako taki double bush. O nie, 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 nie. Zobaczył te drzewka, które się przewróciły.
Dobra, może teraz? Jest jakiś piksel na niego? No niby jest. Okej, udało mi się trafić. Mam bicie na włas, ale to nie jest zbyt łatwa pestka. O, teraz strzeliłem w kamień. Aha, on mnie chyba będzie puszować, tak? Chyba tak. Teraz mam spota. A co jakbym po prostu wjechał po tego TDK? On się raczej tego nie będzie spodziewać. Czy on ucieka? Tak, on ucieka. To niedobrze. 3 minuty do końca tej bitwy. A, jeszcze Su teraz strzelił za 0 w traka. Niedobrze. Załaduję sobie HK, może uda mi się przebić tego gracza właśnie z tyłu z HK. Gdzie on jest? Musi tutaj uciekać. O nie, najgorzej. 50 to mnie wykończy za sekundę. Dobra. Muszę wykorzystać ten wrak. Tylko ten Su-130 PM powinien spotować sobie dojazd. A tego nie robi. I setka zaraz będzie w tym miejscu. O właśnie, już jest. Okej, może uda mi się go wykończyć. No chyba, że nie będę trafiać. A mam na plecach te 28 prototypa, no to już jestem w garażu. Albo i nie, bo nie trafił. Może uda mi się go jeszcze objechać i zrobić jakiś damage. Ale co z tego, że zrobię damage, skoro przegram tę bitwę? O nie. Kurde, myślałem, że nie ma naprawki, ale... Nie no, on musiał mieć naprawkę, przecież przez 4 minuty nic się tutaj nie działo w tej bitwie, także to był akurat błąd z mojej strony. Powinienem go sobie sfarmić, to bez problemu. 4800 uszkodzeń, duży kaliber, 3 fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Mapa Zatoka Rybacka. Mam troszkę déjà vu. Moja pierwsza bitwa, którą <laughs> zagrałem na tym pojeździe, była na Zatoce Rybackiej i też wtedy nagrywałem filmik na YouTube'a. Byłem z drugiej strony i spuszowałem agresywnie chyba miasto, z tego co pamiętam. Albo nie, albo byłem też z tej strony i grałem tutaj. Kurde, nie pamiętam. Wiem, że na pewno grałem pierwszą bitwę na Zatoce Rybackiej. W sumie pojadę sobie na środek. To są 9. tiery. Nie ma art, nie ma żadnych lightów, są dwa skorpiony, nie ma żadnego takiego miękkiego czołgu typu Burask. No, są dwa skorpiony, ale one nie przyjadą tutaj na mida. To mam na myśli. Okej. I zobaczymy, czy uda mi się zaświecić jakiegoś HTK, który będzie skracać może. Nie, nikt nie skraca. 50 strzelił tutaj, bo drzewko się przewróciło. Okej, ale udało mi się trafić snapa w tego gracza za 213.
Nikogo tu nie ma. Żaden chatek nie skracał. A szkoda. Ja już tutaj czekałem z moim działkiem. Ile by to było pestek? Jedna, druga, trzecia. No, 4 pestki mógłbym dać na tym przejeździe. 4 sekundy przeładowania. <laughs> Niesamowite to jest. A i już przejechał tutaj ten chatek. Szkoda, szkoda. Gdzie ja zaświeciłem tego? A, tutaj. On przejechał do miasta. Okej. A co jakbym sobie załadował hita i zrobił to w ten sposób? Ten gracz na pewno będzie się tutaj wychylał, tylko... O, jest. Będzie na niego bicie. WZ go sproksowała. O właśnie, jest bicie. O, nie mam spota. Muszę uważać. 122 TM ma bardzo celne działo, ale słaby DPM. Co nie zmienia faktu, że ma bardzo celne działo i nie chciałbym właśnie dostać od niego pestki, grając w ten sposób, jak to zrobiłem. Tylko jest taki problem, że teraz też mogę dostać spota. O, ja go nie trafię po tym wozie. Chyba mam spota. Nie, nie mam. Nie. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. A, ty się obracasz. Dobrze. Ciężko będzie mi go przebić. Ogółem ciężko będzie mi go trafić, a co dopiero przebić. Okej, on puszuje tam S75, a S75 strzelił do niego za ponad 500. Progetto mnie chyba... Nie, dobra, nie mam spota. Myślałem, że dostałem spota właśnie od tego proga, ale na całe szczęście nie dostałem. Gdzie jest ten E50 albo UDES? Załaduję sobie APK, teraz nie potrzebuję hita. Mamy przewagę 1200 HP, ale straty dwóch luf. Ten 122 TM zaraz będzie w garażu, tylko... Czy nie? Nie, nie będzie. A co jakbym podjechał tutaj? O kurde, 257 już jest tutaj na blisko. Okej. Będę miał teraz bicie na tego gracza, ale... No tak, to jest obiekt 257. Muszę załadować hita. Nienawidzę strzelać do tego czołgu, naprawdę nienawidzę. Na całe szczęście udało mi się go przebić dwa razy. Spróbuję to spuszować. UDES zaświecił naszego Losa. Gwardzista też zrotował do miasta. Aha. UDES mnie zaświecił. Okej, udało mi się go trafić. Takim fartownym strzałem w sumie.
No i wjechałem w bunkier. Nie w bunkier, tylko niestety przyjąłem jedną pestkę od tego UDS-a niepotrzebnie. Okej, przewaga tylko 150 HP. O, E50 tutaj przyjechał. Załaduję hita. O kurde, ale mi się kamera zbugowała. Dobra, dostał przebicie. Za 219 spota nie dostałem. 3-3, jeżeli chodzi o wynik. O, może teraz? Cofnij ten Progetto, cofnij, cofnij. Dobra, E50 jest już na dwa strzały. No i szkoda, że to było za 0. O, ma perma. A i dostałem blind od niego. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Ale dziwna bitwa. Jest wynik 4-5. Przewaga tylko 120 HP. Okej, 122 TM jest w garażu. Pytanie, gdzie jest ten ST i ST1. Okej, nie mam spota. Teraz dostałem spota. Aha! Co? Czy on gra na siatce kamuflażowej? Chyba tak. To jest niemożliwe, że ja nie zaświeciłem HTK, który stoi na otwartym polu. To jest niemożliwe, naprawdę. Dobra, gwardzista. Już nie mogę się tak wychylić, dostanę wtedy pestkę od tego HTK. To jest niemożliwe, on stoi dosłownie w tym miejscu i ja go nie zaświeciłem tutaj. Więc są dwie opcje. Albo ten gracz używa siatki, a druga opcja jest taka, że jest tutaj zbugowane jakieś drzewko, które mnie zasłania. Okej, Udes do mnie strzelił, jestem teraz na jeden strzał. Powiem szczerze, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że przyjadę tutaj bez spota. Ile to jest metrów do tego Udesa? 318. No może mnie wykończyć, jak będę chciał uciekać stąd. Muszę troszkę uspokoić grę, gram zbyt agresywnie i tracę HP niepotrzebnie. Okej, Udes jest w garażu. Swoją drogą zobaczcie, to jest druga bitwa z rzędu, która trwa dłużej niż 5 minut. To jest naprawdę bardzo rzadkie w obecnym wocie. S50, oczywiście nie trafiłem, jak żeby inaczej. Mam niby bicie na Skorpiona, ale boję się, że dostanę spot od tego E50, chociaż może nie. Okej, Skorpion dostał pestkę. Może da mi się jeszcze jeden raz do niego strzelić? Okej, dobra. Może jeszcze jeden raz? Nie, niestety nie trafiłem. Może teraz? O kurczę. Ciekawe, czy to wejdzie. Nie, nie weszło, schował się za budynkiem. Okej. Jakby ten Progetto zaświecił tego E50, to może udałoby mi się go wyciągnąć.
Ile ma HP ten T44? Chyba jest na moje dwa strzały. Ale on ma cover STG i Skorpiona, więc nie ma sensu wyjeżdżać. Nawet dwóch Skorpionów. Coś tak czuję. C50. Kurde, nie trafiłem. Miałem tutaj taki piksel. Nie, nie ma szans, że uda mi się go trafić. Okej, on już się schował. Zostało 6 minut do końca tej bitwy. Od czego ja teraz dostałem spota? Od tego E50? To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Nie wiem, od czego ja tutaj dostałem spota. Ktoś musiał chyba wjechać do tego krzaka, bo to nie jest możliwe, żeby ten E50 mnie zaświecił. To nie jest możliwe. Albo T44 gdzieś tutaj wychyliło, ale nie no, przecież jakby tu podjechał, to bym go zaświecił na proxy. Dalej, dalej. O, jest bicie na 50. Może teraz? No, w końcu. 2048 uszkodzeń. O, szkoda, że WZ się wywaliła. Spróbuję stąd zaratować. Pojadę do miasta. Widzę, że tam Progetto pojechał agresywnie. Gwardzista teoretycznie ma mnie na jeden strzał, ale on raczej stoi gdzieś już tutaj na kwadracie A4, A5. Przynajmniej ja bym tak zrobił. Jakbym widział, że nie mam nikogo w mieście, kto mógłby dać mi cover. Przewaga 752 HP, 9,8. Ile HP ma ten Progetto? 74. Uuu, to też ma bardzo mało. Okej, a co robi STA2? Stoi na K1 razem z WTK-iem. Jednak jest troszkę mniejsza przewaga, jeżeli chodzi o HP. To jest tylko 108, a nie 700, jak to było przed sekundą. Ta bitwa trwa już ponad 10 minut. To jest druga taka bitwa z rzędu. Masakra. Masakra. A może to jest tak na ósmych tierach? Może tylko na dziesiątkach są bitwy 3-minutowe. Kto wie? Dobra, nie mam tutaj spota. Ale i tak muszę tutaj uważać. Nadal jest szansa, że ktoś może stać tutaj przy tym budynku. Sprawdzę, czy mam spota po strzale. Miałem niby double busha, ale... O, w sumie mogę to zrobić z tej strony. I wtedy się schowam za budynkiem. Mam spota? Jak się wychyliłem? Nie. A teraz? Chyba też nie. To drzewko mi przeszkadza. I nie mam jak za bardzo sprawdzić, czy ktoś tam stoi, czy nie.
Dobra. Chyba spota nie mam. Gdyby ktoś tu stał, to już dawno by do mnie strzelił. My mamy zajęty środek, więc mogę jakoś podjeżdżać tutaj do tych krzaków, ale mam takie dziwne przeczucie, że ten STG albo gwardzista są tuż przede mną. O. Okej, nie mam spota. To jest troszkę dziwne, nie będę ukrywać. Teraz mogę dostać spota, jak będę przejeżdżać do tego drugiego krzaka. Okej, nie mam, czyli oni wszyscy są pochowani na kwadratach B1, C1. O właśnie, jest gwardzista. Nie wierzę w to. Naprawdę nie wierzę. On stał w taki sposób, że spotnął mnie dopiero tutaj w tym miejscu. Ja już byłem pewien, że mam tego krzaka i że zaraz będę spotować wszystkie te TDki tutaj z tej pozycji. A to się okazało, że gwardzista stał w takim miejscu, że nie spotował w ogóle tego crossa. Jakby ustawił się w tym miejscu. O, jest Skorpion. Jakby ustawił się w tym miejscu, to wtedy on by mnie zaświecił już w tym miejscu, gdzie jest teraz Progetto. I wtedy ten Skorpion mógłby mnie wykończyć właśnie stojąc z tej pozycji. Tutaj stoi się, jak chce się strzelać i na przykład wiemy, że nic nie może być w tym miejscu. No bo na przykład ten Progetto nie mógł tutaj podjechać, bo ten gwardzista cały czas to spotował. A jakby gwardzista stał tutaj, no ale to są takie, wiecie, już gdybania. Także ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Okej, bitwa zakończona remisem. Zrobiłem tylko 2000 uszkodzeń. Wynik drużynowy, raport szczegółowy. Chciałem zagrać minimum 3 bitwy w tym odcinku, ale ten materiał trwa już ponad 25 minut, więc nie ma sensu teraz grać trzeciej bitwy, bo jest duża szansa na to, że po prostu ta trzecia bitwa też będzie trwała 10 minut i ten materiał będzie prawie 40-minutowy, a takie długie filmiki raczej nie są zbyt dobrym pomysłem. Tak wygląda dzisiejsza sesja. 0% ze zwycięstw, 3400 uszkodzeń, 200 po spocie, 1300 średniego expa na porażkach. Na porażkach 1300 średniego expa. Nieźle. Podsumowując, patrząc na to, że obecnie w sklepie premium jest Burask, T44-100 i KPZ, to KPZ ustawiłbym raczej na trzecim miejscu, a nie, jest jeszcze Renegade, to ustawiłbym go na czwartym miejscu. Na trzecim miejscu ustawiłbym Renegade'a, na drugim T44-100 i na pierwszym Buraska, ale wiadomo, to jest tylko moja opinia, ja bardzo lubię grać magazynkami, dlatego dla mnie Burask jest top 1 premką. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiać wasze wątpliwości, czy warto kupić tego KPZ-a, czy nie. Także to było na tyle, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa.